Pan Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego w swojej rodzinnej miejscowości w Czernej.
Zgadza się, panie redaktorze, wicemarszałek województwa małopolskiego. Pamiętamy, że marszałkiem województwa małopolskiego jest pan Witold Kozłowski, a ja jako wicemarszałek, mieszkaniec Czernej, teraz mieszkam w Krzeszowicach, ale jestem utożsamiam się z Czerną i tutaj mam wielu znajomych, rodzinę i kolegów.
Zabawa w Czernej po staropolsku, tak można poczuć. A dzisiaj 1 maja, 15. rocznica Polski w Unii Europejskiej. Jak to się dzieje, że tutaj te tradycje są tak silne?
Trudno powiedzieć, jak to się dzieje. Przede wszystkim wszystkie organizacje, które działają na terenie sołectwa w Czerna, czyli sołtys, Rada Sołecka, Straż Pożarna, Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych, Rada Rodziców, Koło Gospodyń, wszyscy się integrują po to, żeby właśnie takie imprezy okolicznościowe i przede wszystkim towarzyskie zorganizować, żeby wszystkie koła gospodyń z naszej gminy bawiły się.
1 maja, pierwszy dzień długiego weekendu, wspaniałej polskiej wiosennej majówki. Jakie plany na weekend? Zostaje pan w gminie?
Panie redaktorze, zostaję w gminie, myślę, że tradycyjnie 3 maja przy pomniku złożenie wiązanki, natomiast później kolejne uroczystości w województwie małopolskim, ale też proszę pamiętać, że 3 maj, a później 4 maj, Dzień Strażaka i ja bardzo chętnie korzystam z zaproszeń właśnie od strażaków i między innymi w sobotę są uroczystości w Krakowie, w Bazylice Świętego Floriana, a w niedzielę również są uroczystości strażackie i wybieram się do powiatu proszowickiego do Bolowa.
Dziękujemy za rozmowę. Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego, dzisiaj w Czernej, swojej rodzinnej miejscowości.
Dziękuję bardzo.
Pan poseł Józef Lassota dzisiaj w Czernej na czernieńskich jajach z okazji 1 maja. Jak się panu podoba, tak prywatnie, proszę powiedzieć?
<laughs> No to jest po pierwsze świetnie wymyślone hasło, prawda? Nazwa, bo czernieńskie jaja na 1 maja, takie radosne zabawy, no jesteśmy niedługo po święta Wielkiej Nocy, więc te jaja są jak najbardziej, również można nawiązywać do wielkanocnych jajek, prawda, ale rozumiem, że to również dotyczy tej zabawy i jak widać po tym, co tu się dzieje, no to, co tak potocznie nazywamy, że dzieją się jaja, te jaja to tu się dzieją. Za chwilę będą konkursy, będzie wybór chłopa z jajami, prawda, więc akurat zostałem wezwany do jury, więc widzę, że w tym konkursie no, będą mężczyźni musieli się dobrze wykazać.
Panie pośle, nastolatkom choćby 1 maja kojarzy się trochę inaczej niż panu czy mnie, bo kojarzy się z wejściem Polski do Unii Europejskiej. Jak pan odczuwa? Jesteśmy takimi stuprocentowymi Europejczykami, czy jeszcze musimy popracować trochę nad tym?
Jak popatrzymy na miasta, na wsie, na miejscowości przejeżdżając, to widzimy, że zmieniła się nasza jakość życia mieszkańców. To są zupełnie to, co było 20 lat temu.
25 lat temu i teraz to jest zupełnie inny obraz. A to w dużym stopniu dzięki pomocy z Unii Europejskiej, oczywiście przede wszystkim dzięki naszej aktywności i zaangażowaniu, ale ta pomoc materialna, finansowa, tak jak powiedziałem, to możliwości kontaktów, prawda, korzystania z know-how, czy z innych rozwiązań, to jest po prostu, to wszystko podnosi naszą jakość życia. Ja mogę powiedzieć tak, że z całym przekonaniem uważam, że jesteśmy olbrzymimi beneficjentami tej przynależności do Unii Europejskiej.
Rozumiem. Pan poseł Józef Lassota, Czerna, 1 maja, 15 lat po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego.
Panie Maćku, jako arcymistrz jajcarstwa, jak pan ocenia poziom dzisiejszych jaj w Czernej?
Mogę ci powiedzieć jedno, takich jaj to jeszcze w życiu nie widziałem.
Dorota Marega.
Cześć, witam wszystkich serdecznie na Czerneńskich Jajach na 1 maja.
Dorotko, jesteś tu jednym z motorów życia czernieńskiego. Powiedz mi, skąd tyle energii w tobie?
Motorem to chyba nie jestem, jak już to motorynką. Wiecie, zawsze lubiłam działać, zawsze lubiłam pracować, współpracować. Udzielałam się w wielu stowarzyszeniach, no i jeżeli mogę służyć swoją energią dla dobra mieszkańców, to że zawsze staram się to czynić.
Konkursy dotyczą takiego cyklu, można powiedzieć. Na faceta z jajami.
Czy jury jest wyposażone w długopisy? Tak, cieszę się bardzo.
Ojciec Przeor to ma tu wielkie szanse po Wielkanocy, także...
Czy wszyscy są ponumerowani?
Tak.
Jury będzie łatwiej, bardzo proszę, zapoznajcie się, który kandydat jak. Drodzy panowie, mamy trzy koszyczki. W każdym z tych koszyczków są pomieszane jajka. Są surowe i ugotowane. I macie wybrać trzy surowe, trzy ugotowane. Przy czym zaznaczam, nie ma ściemy. Nie, macie wybrać. Kobiety wiedzą, jak rozróżnić jajko surowe od gotowanego.
Trzy surowe, trzy gotowane. Wow, patrzcie jak...
Chcę powiedzieć, że wybór ma duże znaczenie, dlatego że później będą następne konkurencje.
I słuchajcie, i ojciec Przeor najlepiej operuje jajkami, zobaczcie.
Gotuje sam dla siebie, to wie, jak się to robi, prawda ojcze?
Uwaga, powtarzam, trzy gotowane, trzy surowe.
Jury ocenia, który z panów wybrał, w jakiej kolejności. Jury ma do przyznania punktów od 0 do 5, gdyby była dyskwalifikacja.
Uwaga, pierwszy skończył.
Pierwszy skończył Tomek, kandydat
Nie, Tomek był pierwszy.
Dyrektor Adam też już wybrał.
Czyli piątka, Tomasz.
A co dla marszałka zabrakło jajek?
2,
Nie, są.
2, potem 1, potem 3, 3 i 4.
W takiej kolejności skończyli panowie wybierać. Dobra, jak macie już te jajka, to proszę z tego swojego wyboru wybrać sobie jedno. Możecie odstawić talerzyki, będzie wam wygodniej, tylko każdy, żeby miał swój i wiedział gdzie. Wybierzcie sobie jedno surowe jajko. Drodzy panowie, surowe.
Jedno surowe. Uwaga, start! Robimy wydmuszkę.
A jury ocenia samodzielnie, naradziać się będzie potem. Wydmuszka, tu macie konkurs wydmuszka.
Ojciec Przełom pierwszy! Piąteczka! Drugi Tomek! Trzeci pan Henryk Koszczyna, ale sprawdźcie dokładność.
Do tych plastikowych, uważajcie dobrze, do tych plastikowych wbijecie oba białka. Panowie rozróżniają, tak? Jedno żółtko wbić do makutry. Czy makutra brzmi po ludzku, czy to jest jakaś tajemnica dla was? To jest makutra, tak? Kandydat numer 2 dobrze pokazuje. Bardzo dobrze pokazuje. I drugie żółtko wbijamy do tego kubeczka pięknie Czerna opisanego. Tak, do tego. Jedno do makutry, a oba białka do miseczek tych plastikowych kolorowych. I czas start.
Uwaga, start!
Kto miał palce? Słuchajcie, macie z tego zrobić majonez. Do majonezu standardowa kobieta dokłada trochę pieprzu, trochę soli, trochę soku z cytryny. Tutaj macie taką cytrynkę gotową. Trochę cukru, można dać odrobinę musztardy i najważniejszy składnik olej stoi przy każdej makutrze, każdy ma swój.
Start!
Tomek, Leszek, Tomek, Leszek, Tomek, Leszek, Łukasz, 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 Łukasz.
Heniu, Heniu! Adaś,
Nie jedz, nie jedz tego, tylko mieszaj.
Przeor, O, 3.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop!
Teraz każdy z Was podejdzie do jury, a jury oceni, który majonez jest właściwy.
Odkładamy.
Weźcie do jury.
Ale to powoli, bo to nie tak szybko. A marszałek teraz, o proszę, gęsty jest. Chyba, o, dobry.
Słuchajcie, majonez każdy trzyma ze sobą, bo to nie koniec konkurencji. Na czas będziecie obierać jajka, ale te jajka mają być bez skorupek i jury też będzie to oceniać.
Uwaga, start! Tu jakiś sposób wymyślił. Trzy, trzy.
No,
Uwaga! Łukasz pierwszy!
kto już jest gotowy z tymi jajkami, to proszę, żeby te jajka włożył do tego swojego majonezu. Może przekroić używając noża.
I czekamy. Kto będzie szybciej? Czy Przemek, czy pan Henryk? Uwaga!
Zjeść nie musicie, ale skosztujcie, co wy tu ugotowaliście, czy by to ktoś chciał jeść.
Skosztujcie.
Czy jury?
Marszałek odpowie.
Oczywiście słusznie, tak, trzeba gości poczęstować, tak jest.
Dorotka, degustacja, minutkę.
Minuta na degustację i wracamy do kolejnej konkurencji. Słuchajcie, zostały wam jeszcze dwie konkurencje. Macie w miseczkach, jedni w białych, drudzy w różowych, białka i trzepaczki. I teraz proszę bardzo, będziecie ubijać pianę. Wygrywa ten, kto tą pianę ubije na sztywno i nie wypadnie z miski. To zdradzę wam jeszcze jeden sekret. Jajka najlepiej ubijają się ze szczyptą soli.
Nie, tego się nie zdradza, bo to jest...
Wszyscy gotowi?
Uwaga!
Czas start!
Ruszyli!
Dopij!
Leszek, Adam, Tomek, Łukasz,
Dyrektor Adam ma inną technikę, on na okrągło.
A widzicie, jakie tu są sposoby? Na ziemi, na scenie, trzymając. Walczą!
Pamiętajcie panowie,
Leszek, Adam, Łukasz, Heniu, Tomek. A jakie przy tym ćwiczenia wykonują?
Heniu jak w domu, zupełnie, super, jest.
Jest!
O.
3, 3, 1 i... Jeszcze ubijają, a żadnego dopingu nie ma. No co jest z wami? Słuchajcie, z tą pianą to nie tak łatwo, jak widać. No i czyli 3, 1.
Kubeczki z napisem Czerna.
Czerna.
Macie żółtka? Tam powinno być po jednym żółtku. Możecie dołożyć cukru i zapraszam, ucieramy kogiel mogiel. Gotowi?
Uwaga, gotowi? Start! Poszli! Uwaga, zaczynamy! 10, 9, 8. Stop! Odkładamy. Uwaga, to jest propozycja, żeby... To jest propozycja, że dla jury ten fogiel mogiel.
Dobra. Jury teraz uda się na naradę, a wy, drodzy
Zawodnicy, wasza część nagrody. Słuchajcie, musicie to wszystko, co żeście nabrudzili, posprzątać.
No nie! Nie tak jak dawnych czasach.
Proszę Państwa, no, chwila napięcia. Jak zauważyliście, jury składało się z 5 osób. 4 kobiety i facet. Kobiety się znają na jajkach, więc właściwie przegłosowałem. Ale w każdym razie wyniki są takie. Gratuluję wszystkim uczestnikom. Zacznę od końca, od piątego miejsca. Piąte miejsce pan Henryk Łoszczyna.
I od Oczywiście nagroda.
Serdeczne gratulacje.
Jajeczko! Gratuluję.
Czwarte miejsce. Pan Tomasz Lasoń.
Brawo dla młodego strażaka.
Gratulacje. Proszę Państwa, trzecie miejsce to już jest podium.
Tak jest.
Trzecie miejsce, no, cisza, Łukasz. Marszałek Łukasz Spółka. Pierwsze miejsce. Drugie miejsce. Jak Państwo sądzicie, kto zdobył drugie miejsce? Przeorol Leszek Staniszewski.
Nasz czarny koń!
No i nie jest tajemnicą, kto zdobył pierwsze miejsce. Pan Adam Ślusarczyk. Serdeczne gratulacje.
Gratulujemy.
Dyrektor.
Na co dzień przecież ma do czynienia z rolnictwem.
Panie sołtysie, jak to jest, że wy sobie takie jaja robicie w tej Czernej?
Też nie pierwszy raz, nie ostatni raz, zapraszam zawsze was do Czernej i po prostu Czerna to jest jedna wieś. Tu polityka nie gra roli, tu gra rolę wieś. Mieszkańcy z chęcią przychodzą, z chęcią się bawią, zresztą jak widać. Mało takich wsi jak Czerna jest, naprawdę. Nie ma takiej wsi. Więc to samo się nie dzieje. To ludzie robią. To ludzie robią, robi stowarzyszenie, koło gospodyń. Sołtys tam może jakąś cegiełkę dorzuca do tego wszystkiego. Ale to tylko ludzie robią, naprawdę. I jestem dumny z tych ludzi.
Dziękujemy. Czerna wieś z jajami. Joanna Smułka. Cześć Joanna.
Cześć, witam cię.
Co 2 miesiące nowy program. Jak wy to robicie w Czernej, że macie tyle dobrego humoru?
Nasi wszyscy znajomi, nasi przyjaciele lubią się świetnie bawić i wymyślać różne dziwne rzeczy. Najczęściej to są takie skecze, które wychodzą w naszym codziennym życiu. Zaczęły się czernejskie jaja.
I ja se musiał, bo mi się poruszał, hej mości panowie, kapelusz na głowie. Jose za nią do pszenicy, Jose za nią do żyta, Jose myślał, że to dziwka, a to była kobieta. I Jose też musiał, bo mi się poruszał, hej mości panowie, kapelusz na głowie. Takiem służył u Kowola, takim służył u Kowola, uczyłem się dychać, Kowal wylot za kowolkę musiałem dotrzymać. I Jose też musiał, bo mi się poruszał, hej mości panowie, kapelusz na głowie. I Jose też musiał, bo mi się poruszał, hej mości panowie, kapelusz na głowie. Hej, hej! Tam na Rusi kowol wróci, kowolkę obróci. Co powróci, to się wróci, kowolkę połacą. I Jose też musiał, bo mi się poruszał, hej mości panowie, kapelusz na głowie. Hej, siup! A wy z całej tej przyczyny nie dziwta się ludzie, jak se chłopak nie spróbuje, do ślubu nie pójdzie. I Jose też musiał, bo mi się poruszał, hej mości panowie, kapelusz na głowie. Hej, wiochęta, wiochęta, stary młody Jarek, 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 on nie patrzy i nie pyta, ale twarde ma kopyta, a jak jest młody, to się zdarza, że zawadzi gospodarza, hej, wiochęta, wiochęta, stary młody Jarek, hej, wiochęta, wiochęta, stary młody Jarek, hej, wiochęta, wiochęta, wista!